Święty Augustyn mówi tak: złodziej to jest ktoś, kto chce nazywać swoimi owce, które nie są jego. Wtedy jesteśmy złodziejami, a nie pasterzami, kiedy mamy pretensje do tego, że te owce są moją własnością. Nie. Są moje i koniec. Owce są Pana. Kiedy Jezus przekazuje Piotrowi władzę, to mówi: paś owce moje, paś baranki moje. I po tym można oceniać właśnie uczciwość Piotra jako pasterza najwyższego w Kościele. Nie? Kiedy w ten sposób pasie owce, że one mają świadomość przynależności do Chrystusa. I, i, i to tak naprawdę zależy od pasterza. Przypomnijcie sobie pierwszy list do Koryntian, nie, który się zaczyna od tego: słyszę, że są między wami podziały. Jedni mówią, a ja jestem Pawła, a ja Apollosa, a ja Kefasa. Nie? To znaczy wyraźnie w tym kościele w Koryncie podziało się coś niedobrego. I, i przez pierwsze trzy rozdziały Paweł próbuje poustawiać to właściwie i na końcu mówi bardzo zdecydowanie: Paweł jest wasz, Apollos jest wasz, Kefas jest wasz, a wy jesteście Chrystusa. A wy jesteście Chrystusa. To, to jest uczciwy, dobry pasterz, który wie, że owce nie są jego, a on musi zrobić wszystko, nie, żeby owce były w żywej relacji z Panem. Więc tu można by dużo pewnie i konkretnie myśleć, każdy z nas niech myśli o sobie, nie? Gdzie są i kiedy się ze mnie objawiają takie postawy, które by można wprost nazwać złodziejskie. Nie? Kiedy robię wszystko, żeby tych ludzi związać ze sobą, a nie z Panem. Nie? Kradnę te owce dla siebie. Zatrzymuję je przy sobie. Koncentruję je na sobie. To są wszystkie takie momenty, nie wiem, kiedy na przykład y, y, uważam, że jedyne właściwe metody duszpasterskie to są te moje. Nie? Znaczy, nikt tak nie potrafi, a to, co robi sąsiad, jest po prostu głupie. Nie?
Albo to jest wielki temat. Nie? Myślę, że to, to przywiązanie do owiec wzajemne wychodzi najlepiej przy, przy wszystkich możliwych przenosinach, w jakimkolwiek wariancie. Nie? Nie, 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 nie pójdę, nie dam się przenieść, bo przecież te owce beze mnie już na pewno umrą z głodu. Nie? Więc to jest pierwszy antypasterz, to jest złodziej.